Jeśli uznać ekologię za modę, to wszyscy powinniśmy chcieć w niej uczestniczyć, ponieważ dotyczy każdego z nas tak naprawdę i to środowisko, w jakim żyjemy, ma bezpośredni wpływ także na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, na komfort życia, więc myślę, że jest to zarówno moda, ale taka jedna z niewielu mód, które mogą przetrwać długo, więc przechodząca w stały trend. Dosłownie chwilę temu miałem przyjemność uczestniczyć w panelu, gdzie byli przedstawiciele zarówno dużego biznesu, jak i polskiego parlamentu, więc to jest ten styk, który ma realne przełożenie na to, co się w Polsce dzieje w kontekście ekologii. I jednym z takich przesłań, które, które po tym panelu mam, jest to, że wszyscy podchodzą do tego bardzo poważnie. Tak? I to, co było moją, że tak powiem, troską, czy sytuacja zewnętrzna, wojna w Ukrainie, kryzys energetyczny spodziewany nie wpłynie negatywnie i nie spowolni tego procesu zmian, które u nas zachodzą, no to szczęśliwie wszyscy pozostali paneliści raczej odbierają jako szansę i jako taki moment przyspieszenia, więc wydaje mi się, że zarówno świadomość rośnie, zaangażowanie zarówno biznesu, jak i parlamentu. Tutaj pewnie jest jakiś problem cały czas w takim budowaniu partnerstwa i tego, żeby wyłączyć kwestię klimatu, ekologii z takiej bieżącej walki politycznej, tak? I to, to też my, akurat sektor zdrowotny, od lat apelujemy, żeby też zdrowie wyłączyć z tego, tak? Żeby, nie wiem, zastanowić się, podpisać jakiś taki, takie porozumienie, które będzie zmieniało sektor zdrowotny w, w najbliższych latach, na dziesięć, za dziesięć piętnaście lat. To samo fajnie, żeby miało miejsce w, w temacie klimatu, w temacie zrównoważonego rozwoju, bo to wszystko jest powiązane. Pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy jako firma zdrowotna, to jest zastanowienie się nad naszym wpływem na otoczenie, tym wpływem dotyczącym naszego, naszego śladu węglowego. I niestety to stanięcie w prawdzie jest dla nas dosyć trudne, bo okazuje się, że jako sektor zdrowotny jesteśmy bardzo dużym emitentem. I, i na pewno jest to rzecz, która wpłynęła na naszą decyzję o tym, żeby do dwa tysiące czterdziestego ogłosić zeroemisyjność. Tak? Nasz właściciel brytyjski, Bupa, firma międzynarodowa, nałożyła na nas to zobowiązanie, by się transformować w kierunku zeroemisyjnego biznesu do dwa tysiące czterdziestego, przy czym mamy też bardzo duże kroki do zrobienia w najbliższych latach, co oznacza redukcję o czterdzieści procent naszego pierwszego i drugiego zakresu do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Więc mamy co robić, wiemy co robić i teraz oczywiście jest tak, że biznes zdrowotny no, często operuje na budynkach, które nie są najnowocześniejsze, tak? I nie wiem, my kupujemy szpitale ostatnio, Nasz rozwój idzie w kierunku szpitalnictwa. Te budynki, które kupujemy, mają swoje problemy związane z, z tym, że trzeba zrobić termomodernizację, że trzeba rozważyć, na ile realna i możliwa jest tam jakaś fotowoltaika i to wszystko robimy, więc pierwszą rzeczą, którą robimy, jest stanięcie w prawdzie, spojrzenie na to, co jako LUX MED, na co mamy wpływ, co możemy zmienić w naszych placówkach, no i pójście za, za ciosem, więc na pewno tak bezpośrednio odbieramy to w ten sposób, ale mamy też drugą rolę, wydaje mi się, że bardzo istotną jako sektor, to jest wskazywać, jak nasze otoczenie, jak środowisko, w którym żyjemy, przekłada się na nasze zdrowie. I to jest coś, co, co robimy, czyli nakładamy na siebie na przykład mapę zanieczyszczeń powietrza w kraju z mapą zachorowań i infekcji górnych, dolnych dróg oddechowych i widzimy bardzo dużą korelację. Tak? Widzimy, że jakby miejsce, w którym mieszkasz, bezpośrednio przekłada się na, na to, jak często chorujesz. Wraz ze Szkołą Główną Handlową i z Fundacją profesora Jerzego Hausnera przygotowujemy Indeks Zdrowych Miast, który będzie miał swoją premierę jesienią i chcemy, by był cykliczny co roku, który bada sześćdziesiąt sześć miast, wszystkie polskie miasta na prawach powiatu, pod kątem jakości życia, ale rozumianej jako wpływ na, na nasze zdrowie. I to, co chcemy robić przez kolejne lata, to być też aktywnym partnerem dla miast w zmienianiu tego otoczenia, tak? Bo jeśli ponad połowa polskiej populacji żyje w miastach, no to praca na tej grupie powinna mieć bezpośrednie przełożenie na ich jakość życia.